Siemandero wszystkim. Odpalamy nową serię, to znaczy nowy sezon. I jest nowa wejściówka, więc razem sobie ją obejrzymy. Właśnie odpalam Forzę po powrocie do domu. Pięknie to przygotowali, więc każdego tygodnia będzie nas witała nowa wejściówka, adekwatnie e, do części Horizon, czyli teraz mamy drugą część Horizon, tak jakby w nowej playliście. I mamy nową wejściówkę. Oczywiście każda wejściówka, tak jak poprzednia, była odwzorowana, no mówię, w Forza, Forza Horizon jeden była w poprzedniej wejściówce odwzorowana na mapie oczywiście Horizona pięć i teraz też jest mapa Horizona pięć wykorzystana, żeby odwzorować tą wejściówkę z Horizona dwa. No jest bardzo pięknie to zrobione i podejrzewam, że znowu mi przyklepią jakieś prawa autorskie za muzyczkę, ale co tam. I się już zapętla. Piękne Lamborghini. Fajnie to zrobili, naprawdę fajnie, fajna muzyczka. No i co, to by było tyle i zapraszam do nowych filmów, oczywiście z nowej playlisty festiwalowej. Wszystkie kolejne porady, jakieś kurde skarby, nie skarby, nawet nie pamiętam co tam będzie w, tej, w tym drugim tygodniu. Także do następnego strzałeczka i cześć.